Witam serdecznie, vlog niezapowiedziany, ale Mateusz Masternak w pierwszym takim obszerniejszym oświadczeniu przede wszystkim odniósł się do swojej kontuzji, a po drugie troszeczkę zanalizował to, co według niego działo się na ringu. Natomiast pozwolę sobie to, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, C i D. Więc skomentuję te słowa Mateusza Masternaka, które zawarł w dzisiejszym oświadczeniu na Facebooku. Przede wszystkim podziękowania dla kibiców wrzucam z tyłu. Nie musicie mnie słuchać, przecież nie będę czytał całego oświadczenia, tylko ustosunkuję się do fragmentów. Natomiast ci, którzy będą chcieli przeczytać całość, to można przecież wrzucić, wrzucę też chyba link, bo to chyba łatwiej dla was. Nie, wrzuciłem już link przed nagraniem, także tylko niektóre punkty, jak chcecie całość oświadczenia Mateusza, to oczywiście jest u mnie wszystko w jednym miejscu. Przede wszystkim kontuzja, bo to jest najczęściej powtarzana sprawa. Jakiego typu to była kontuzja? Kilka mediów, między innymi Piotrek Jagiełło podał, że potwierdzone złamane żebra. Natomiast okazuje się, że żebra nie są złamane, natomiast chyba wiadomo było, że nie są złamane, ponieważ wczoraj wieczorem podczas rozmowy z Januszem Pinderą dowiedziałem się, że, który był cały czas w kontakcie z kolegami tam na miejscu, że Mateusz nie był w szpitalu. Mateusz nie był w szpitalu, doszedł do wniosku, że dociągnie jakoś i te badania zostaną zrobione w Polsce. Nawiasem mówiąc, dziwię się trochę, że organizatorzy nie naciskali na wizytę w szpitalu. Zupełnie uwaga moja, bo to jest w Stanach Zjednoczonych, by ktoś się, jakby ktoś twierdził, że ma bóle ostre, kłucie w klatce piersiowej, to tak by siłą by go chyba wcisnęli. Natomiast Brytyjczycy pewnie po konsultacji, a właściwie na pewno z konsulta- po konsultacji z, z Mateuszem doszli do wniosku, że jest ok, może lecieć i tak dalej, i tak dalej. To nie jest to, że miał dwadzieścia minut od sali do, do domu. Taka decyzja została podjęta. Rozumiem, że badania są kontynuowane, ponieważ, cytuję w tej chwili, co do felernej kontuzji, złamanie żebra wykluczone, prawdopodobnie podczas szarpaniny w klinczu pozrywały się mięśnie międzyżebrowe. W międzyczasie doktor Garczarczyk sprawdził, co to są mięśnie międzyżebrowe. Rzeczywiście potwornie boli. Wrzucam tutaj parę linków, grafik i tak dalej. Wiem, że większość z Was i tak zaraz sprawdzi to na Google i bardzo dobrze. I to mi się bardzo podoba. Rzeczywiście nie można oddychać. To jest to, o czym mówi w dalszej części tego oświadczenia Mateusz, że nie można oddychać, ból straszny. Natomiast jest plus tego, z tego wszystkiego, co doktor Garczarczyk wyczytał, łatwiej to zaleczyć. To nie jest kwestia aż tak wielu miesięcy, czy nawet straconego roku, jak w przypadku złamanych żeber.
o czym informowano zarówno na stronie internetowej Mateusza Masternaka, jak na stronie firmy promocyjnej, jak i dziennikarzy. Także to odpada i to jest plus. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. To nie znaczy to, że to nie boli. Wprost przeciwnie, to boli strasznie. Z tego wszystkiego, co, co wyczytałem na ten temat, to jest rzeczywiście niesamowita sprawa. Samo oddychanie sprawia ból i się wcale nie dziwię, że Mateusz mógł tam myśleć, że nie wiadomo co, nie wiadomo co się dzieje. Nawiasem mówiąc, część z tych, z tych problemów związanych z mięśniami międzyżebrowymi jest często mylona z, na przykład z atakiem serca, bo to jest po części podobne. Tym bardziej dziwię się, że nie został zawieziony. Chce ci się, czy się nie chce, bierzesz, jedziesz do szpitala, żeby mieć, że tak powiem, odhaczone. No ale to jest decyzja wewnętrzna teamu, tego nie będę e, specjalnie e, komentował, tylko swoją opinię w tym momencie wyrażam. Mm. Dalszy komentarz. Takiego bólu w ringu jeszcze nie czułem, ale najgorsze jest to, że po tym bardzo ciężko się oddycha, co się dokładnie zgadza z tym, co piszą na temat kontuzji międzyżebrowych lekarze na wielu, wielu stronach. Co do samego boju, bo to jest ciekawa sprawa, boksowało mi się bardzo dobrze, stylowo mi pasował, był ode mnie wolniejszy, co pozwoliło mi go wyprzedzać. Czułem, że jak pracuję lewym, to nie ma za bardzo odpowiedzi na moje ataki. Kilka razy czułem, że trafiłem go dosyć dobrze prawą, ale też nie widziałem, żebym go zranił, żeby pójść na całość. W stu procentach zgoda z tym, bo ta taktyka, którą miał Mateusz Masternak, się sprawdzała. To nie było potrzeby pójść na całość. Na całość to się idzie, jak przegrywasz dwa do pięciu, a nie jak prowadzisz pięć do dwóch, bo to, to nie ma żadnego, żadnego sensu. Oczywiście to wyprzedzanie to komentowaliśmy już na żywo, to doskonale wiemy. Wszystko się układało po myśli Mateusza Masternaka. Żeby nie przedłużać, to wrzucę jeszcze parę, parę rzeczy od niego, ważnych, które chcę skomentować. Dlatego w ogóle nie wrzucam tego jako vlog osobny. Tylko jest u mnie oczywiście pod dzwoneczkiem. Natomiast taka uwaga, czym mnie zaskoczył na pewno klinczem, bo wydawało mi się, że łatwiej będzie, będę mógł się z niego wyrwać i wrócić do dystansu. Bardzo silny ten zwierzak pod nazwą Chris Billam-Smith. To wiedzieliśmy, to jest strasznie silny chłopak. Byłem świetnie przygotowany. Przed walką powiedziałem sobie, że są to moje je, moje czterdzieści pięć minut i muszę z nich dać siebie wszystko. I tak też zrobiłem. Czułem, że prowadzę, jestem zadowolony z przebiegu walki, tylko nie z jej zakończenia. Oczywiście, że musiał być, bo taką dyskusję też miałem z Januszem Pinderą, że musiał, e, musiał e, Mateusz wiedzieć, że prowadzi. Nawet w Anglii wiedział, że tą walkę prowadzi. E, nie sądzę, że się myśli o, sędzy, o sędziach. Inaczej, wiem, że się nie myśli o sędziach, kiedy się walczy, natomiast czuję, że jaki jest przebieg walki. Czuję, że wszyscy widzą to, co ty widzisz.
A teraz jest taka uwaga, do tej, z którą się niekoniecznie zgadzam. Smith w wywiadzie po walce powiedział, że już przed walką z trenerem wiedzieli, że mam problem z żebrami i trzeba go bić po dole. To oczywiście była bzdura. To już skomentowaliśmy wcześniej, że to jest bzdura, bo niczego takiego nie było. To był kompletny wymysł. Natomiast nie jest do końca prawdą, bo można znaleźć, e, można znaleźć sporo wywiadów, zarówno z Chrisem Billamem Smithem, jak i z trenerem McGuiganem, którzy, którzy mówią o tym, że częścią taktyki będzie atak na doły, e, na doły Mateusza Masternaka. Także czy wiedzieli, że coś tam jest, czy nie, jak wiemy z tej wypowiedzi Mateusza niczego takiego nie było, zresztą nic na to nie wskazywało. Nie było, wiadomo, że przecieków się nie puszcza i się nie publikuje rzeczy, które mogą działać na niekorzyść pięściarza. Więc byłoby idiotyzmem ze strony teamu Mateusza Wilka Wilczewskiego mówić, o, a nasz człowiek ma kontuzję żebra, no bo to jest samobójstwo, bo to ktoś to przeczyta i po herbacie. Natomiast to był część taktyki, to była część taktyki od początku. Tak jak mówię, czy przecieki mieli złe, czy, czy nie, nie ma znaczenia. To była część taktyki, a mianowicie atak, atak na żebra Mateusza Masternaka i o tym mówione było, było dosyć często. A oczywiście, że to gówno prawda, mówią tak tylko dlatego, że walka nie układała się po myśli i że wygrana nie jest przypadkiem, tylko konsekwencją taktyki. To słowo przypadek. No to nie jest przypadek, to już mówiłem o tym ostatnio. To nie jest przypadek, bo zadawanie ciosów na żebra jest częścią kunsztu pięściarskiego, który stosuje również Mateusz Masternak. Po prostu no tutaj, nie wiem, zmęczenie materiału, wydaje się, te, ten ma absolutnie sens, co mówi Mateusz, że to trzeba się było wyrywać z tych zwarć i, i wtedy te przeciążenie tych, tych mięśni międzyżebrowych oczywiście, że jest większe. Natomiast no, to jest część taktyki boksu. Klincze są częścią boksu. Wyrywanie się z tych klinczy jest częścią boksu. Każdej z tych rzeczy się uczysz. Byli ludzie, na przykład James Toney, którzy uwielbiali to robić, bo to był część, jedna z najważniejszych części taktyki, a mianowicie wychodzenia z klinczu i zadawania ciosów. To zresztą robi bardzo dobrze, o ile robi coś bardzo dobrze, czy robił w poprzednich walkach Chris Billam-Smith, a mianowicie ciosy po wychodzeniu z klinczu. Także to nie jest... E, e, można by odnieść, wątpię, żeby Master miał taką, taki, takie zadanie, mówiąc to, czy, czy taki pomysł, mówiąc to, żeby ludziom mówić, o, klincze to jest coś złego. No, nie no, klincz to jest część boksu. Oczywiście nie klincz typu John Ruiz, czy, gdzie to były zapasy. Natomiast tutaj tego klinczowania aż tak wiele nie było. Było, ponieważ, ponieważ Smith zdawał sobie sprawę, bardzo szybko zdawał sobie sprawę, a wydaje mi się, że wiedział już o tym przed, no, że tak na takie czyste umiejętności pięściarskie to on nie będzie szedł. No i trudno wymagać od rywala, żeby dostosował się do tego, co ty robisz najlepiej. No to wiadomo, że, wiadomo, że tak nie jest.
A co jeszcze chciałbym króciutko skomentować. Widzieliście podczas przygotowań na pewno, że regularnie daję sobie obijać doby i nie, doły i nie wygląda na to, jakbym musiał się oszczędzać. Jak zbiorę siły, to w kolejnym poście napiszę więcej, bo wielu osobom chciałbym podziękować. My dziękujemy, Mateusz, za świetną walkę i przede wszystkim za wytłumaczenie parę rzeczy, gdzie były te znaki zapytania, przede wszystkim związane z kontuzją, bo to jest, jak mówiłem w poprzednim vlogu, rzecz, rzecz kluczowa. Bardzo, bardzo boli. Odsyłam do tych wszystkich linków, które możecie znaleźć e, e, związanych z tą wczesną diagnozą tego, co się stało na ringu, ale diagnozą lekarską, bo co się działo na ringu, to widzieliśmy Mateusza Masternaka. Trzymaneczko, pozdrawiam serdecznie i wydaje mi się, że na jakiś czas temat, temat zamkniemy, dlatego że jest bardzo, bardzo wiele fajnych, rewelacyjnych walk. Edwards kontra Bam Rodriguez to jest Mistrzostwo Świata. Parę innych rzeczy dzieje się również do dwudziestego trzeciego grudnia, a dwudziestego trzeciego grudnia to już wiemy, co się będzie działo. Ten plakacik to mówi wszystko, zombie atakują Ria. Trzymaneczko i na razie.